Jeden z ludzi, który miał bardzo skuteczną posługę modlitwę o uwolnienie od złych duchów, Derek Prince, znany był z tego, że co jakiś czas przy niektórych osobach powiedział: nie jesteś gotowy na uwolnienie, idź i przyjdź później. I część z tych ludzi odchodziła, a inna część z tych ludzi mówiła: nie, jestem gotowy, naprawdę, chcę być uwolniony. I on się za nich modlił i byli uwalniani. Nie robił tak zawsze, ale co jakiś czas tak robił. I często było to pytane, dlaczego tak robi. On mówi, to proste, czasami mam takie wewnętrzne odczucie, wierzę, że to jest dar rozróżnienia duchów, który pokazuje mi, że ten człowiek nie chce być wolny. A Słowo Boże mówi w jednym z psalmów, Bóg uwalnia nas od naszych nieprzyjaciół. Więc dopóki to zniewolenie, które jest w twoim życiu, to dręczenie, nie jest dla ciebie nieprzyjacielem, od którego chcesz być wolny, Bóg cię nie uwolni. Mówi, no tak, ale ci ludzie, zapytano go, którzy nagle negują to i mówią, nie, my chcemy być wolni, ty się modlisz i są wolni, więc chyba się myliłeś. On się uśmiechał pod nosem i mówił, tak, w tym momencie, kiedy ja im mówię, nie będę się za ciebie modlił, oni podejmują decyzję. Część z nich niewielka odchodzi, bo rzeczywiście zgadza się, nie jestem gotowy, a część z nich w tym momencie podejmuje decyzję, tak, ja chcę być wolny i dlatego są uwalniani. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ dzisiaj przyjrzymy się wierze, która przynosi Boże odpowiedzi. I ta wiara często kształtowana jest przez pokonywanie przeciwności. Jakich? Za chwilę się temu przyjrzymy. A mówię o tym, ponieważ jesteśmy w cyklu, gdy przyglądamy się cudom Jezusa zapisanym w Ewangeliach. Cud i znak to są zamiennie używane w Nowym Testamencie na opisanie nadprzyrodzonych czynów Jezusa. Cud to jest to, co Jezus czyni, a znak to jest to, co oznacza, dlatego przyglądamy się nie tylko uzdrowieniom, ale i głębszemu znaczeniu. Jest taka historia zapisana w Ewangelii Mateusza w piętnastym rozdziale, kiedy Jezus przychodzi w okolice Tyru i Sydonu, przychodzi kobieta kananejska i woła: ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida, moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha. A więc można powiedzieć, patrząc tak biblijnie, że ma wszelkie podstawy wierzyć, że Bóg chce uwolnić jej córkę od złego ducha. Natomiast co robi Jezus? Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Więc pierwsza rzecz, są takie sytuacje, kiedy Bóg milczy. Dlaczego? Bo to jeden, jest jeden z tych etapów, w których ty musisz swoją wiarę zwiększyć. No właśnie zwiększamy swoją wiarę w ten sposób, że pokonujemy przeciwności. Jeżeli ktoś ci mówi, że gdzieś jest coś, co ty możesz zdobyć i ty zaczynasz iść w tą stronę i pojawiają się pierwsze przeciwności, to moment, co wtedy zrobisz, jest momentem, w którym pokazujesz, czy ty wierzysz w to, że tam coś gdzieś jest i ty pokonasz tą przeciwność, żeby to zdobyć, czy mówisz, e, może i jest, może nie warte mojego wysiłku, a nie wiem do końca, czy tak jest. I kiedy Bóg milczy, są takie sytuacje, w których Bóg milczy. I teraz pokonanie tego milczenia Boga i wołanie dalej, nie poddawanie się, nie zniechęcanie się jest pierwszym krokiem, ale nie jest jedynym. Na to podeszli jego uczniowie, czyli Jezusa, i prosili go, odpraw ją, bo krzyczy za nami. I to jest drugi moment. Uczniowie Jezusa, inni wierzący, czasami prosimy, wołamy o coś, jest milczenie ze strony Boga. Więc idziemy do innych ludzi wierzących i prosimy ich, żeby się z nami modlili, prosimy ich o radę. I znajdą się tacy ludzie, którzy powiedzą, nie, Bóg dzisiaj nie robi cudów, widocznie w twoim wypadku nie chce tego uczynić. I chcą, żebyśmy się poddali. I uwaga, nie, oni nie mają często złej woli. To jest ich rozumienie Boga. To jest to, że często chcą nam oszczędzić bólu i cierpienia. Że czasami ludzie, chcąc dobrze, mogą nas ograniczyć w naszej wierze i w naszym, w tym, żeby otrzymać odpowiedź od Boga. I ja rozumiem, że to jest złożona kwestia, bo czasami ludzie naprawdę mówią, ej stary, opamiętaj się, nie w tą stronę idziesz z twoją modlitwą, Bóg naprawdę nie chce ci tego dać. Czasami się za bardzo zakręcimy na swoim punkcie. Ale w tej sytuacji ona nie była zakręcona na swoim punkcie, ona była zdesperowana, żeby jej dziecko, jej córka, którą kochała, została uwolniona. A więc pokonała pierwszą przeciwność, milczenie Boga. Pokonała drugą przeciwność, jaką było to, że inni wierzący mówili, nie, to, to nie jest dla ciebie. I wtedy słyszy słowa Jezusa, które mówią, jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. I ona pada do nóg i mówi, Panie, dopomóż mi. I to jest kolejna rzecz. Te sytuacje, w których czytając na przykład Ewangelię albo czytając Boże Słowo, możemy sami dojść do wniosku, no chyba jednak Bóg nie chce mi pomóc. I tu znowu jest ta cała złożoność, tak, że czasami rzeczywiście przez Słowo Bóg nam powie, tak, Paweł apostoł się modlił, żeby Bóg zabrał mu cierń z ciała i trzykrotnie prosił, a Bóg mu odpowiadał, wystarczy ci mojej łaski, moc słabości się doskonali. Czy Bóg powiedział, dam ci siłę do znoszenia tej trudności. Ale to, co jest istotne właśnie, że tutaj Jezus coś mówi, ona mówi, nie, Panie, ja wierzę, że chcesz mi pomóc. Przecież Twoją wolą nie jest, żeby moje dziecko cierpiało. Twoją wolą nie jest, żeby moje dziecko było owładnięte przez złego ducha. Jezus mówi słowa, niedobrze jest zabrać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona mówi, tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów.
I to, co jest niesamowite, ona nie poddaje się, nawet kiedy słyszy słowa, które pozornie można by zrozumieć jako słowa obraźliwe, słowa mówiące nie, nie wolno ci tego, nie, to nie jest dla ciebie. Słowa, które mogły tak zabrzmieć w jej uszach, ale ona była zdesperowana. Muszę uzyskać odpowiedź od Boga. I wtedy Jezus powiedział, niewiasto, wielka jest twoja wiara, niech ci się stanie jak pragniesz. Od tej chwili jej córka była zdrowa. I to jest niesamowite. Jezus powiedział, wielka jest twoja wiara, czyli jej wiara urosła przez pokonywanie przeciwności. Ona przyszła z jakimś stopniem wiary, ale kiedy Jezus milczał, kiedy uczniowie Jezusa mówili odejdź i kiedy Jezus wydaje się, że mówi słowa, które są trudne. I teraz tu jest taka rzecz, którą w życiu jest tak, że możemy mieć piękne teorie, ale piękne teorie nie sprawdzają się, kiedy zderzają się z prozą życia. Jezus nam pokazuje, że możemy znaleźć się w sytuacji, kiedy wydaje się, że nawet Bóg jest przeciwko nam. I pytanie, co wtedy zrobisz? Dalej będziesz wierzyć, że Bóg jest dobry? I wtedy otrzymasz odpowiedź? Czy w pewnym momencie się poddasz? Bóg nie robi tego, żeby ciebie testować. Bóg robi tego, robi to, ponieważ potrzebuje twojej wiary w to, że On jest dobry, niezależnie co mówią okoliczności, niezależnie co się wydaje, że mówią inni, niezależnie od wszystkiego. Trudne często do zrozumienia i szczerze nie jestem w stanie ci tego wyjaśnić, dlaczego tak jest. Jednak mam doświadczenie, że jak to mówią Włosi, po najsurowszej zimie są najsmaczniejsze winogrona, że często kiedy Bóg dopuszcza do naszego życia sytuację, kiedy wydaje się, że wszystko wali nam się na głowę, że nawet Bóg jest przeciwko nam, co nie jest prawdą, ale tak nam się wydaje, i my to wszystko przejdziemy i powiem, Boże, nie rozumiem, jestem załamany, jestem zniechęcony, zdruzgotany, moje ludzkie siły się skończyły, ale ciągle wierzę, że Ty możesz mi pomóc. I to często jest tym momentem przełomu, kiedy naprawdę przychodzi Boża odpowiedź. I Duchu Święty, wzbudź w nas taką wiarę, jak wzbudziłeś tej Syrofenicjance, abyśmy wierzyli, niezależnie od sytuacji, że Bóg jest dobry, że Bóg nas kocha i że ma dla nas to, co jest dla nas najlepsze. Amen. A jeżeli lepiej chcesz poznawać Boże Słowo, zapraszam Cię na spotkania ze Słowem. Więcej informacji w linku pod nagraniem.